Siema, z tej strony Nurionblod, a w dzisiejszym odcinku będziemy grać, moi drodzy, w Cyberpunk. Tak, to w polską grę, która miała być olbrzymim hitem, ale recenzenci trochę hejtu wylali na tą grę. Oczywiście jeżeli chodzi o konsolę, a my na szczęście gramy na PC-cie, gdzie są bugi graficzne, mimo że mam najwyższe ustawienia, bo mam bardzo dobry komputer. Ale no są jednak niestety bugi, na przykład na pustyni. Ale myślę, że sobie poradzimy tutaj z tymi bugami. Są też czasami nie tylko graficzne bugi w tej grze, ale jeżeli ktoś by chciał kupić na PC, to od razu uprzedzam, że to jest naprawdę fajna gra. Grałem w nią, przeszedłem tutaj w niej jako nomada. Jako nomada tutaj przeszedłem tą historię. No było naprawdę ciekawie. Ale my teraz będziemy chcieli jako punk zagrać, czyli gangi, fikserzy, lalki, dealerzy. To oni cię tu wychowali po prostu. Tutaj prawem jest prawo silniejszego. No to co? Zagrajmy jako punk. No oczywiście mężczyznę wybierzemy, bo no kobiety.
Jestem V.
Jestem V.
Jestem V.
Jestem V.
A weźmy czarnego typa. Se dla beki. Takiego, jakiegoś takiego. Dobra, taki oldschoolowski. Czekaj, pokaż to. W pierwszym odcinku będziemy chcieli, myślę, że wybrać po prostu, jak postać będzie wyglądać, bo nie mam jakoś tutaj nieograniczonego czasu. Ale oczywiście będę chciał tutaj nagrywać tego Cyberpunka. Na pewno tutaj będziemy chcieli nagrać go do końca. Więc no. Takiego gangstera spróbujmy zrobić.
No broda musi być wtedy. O fuj. To była przesada. Kolor brody. Taki kolor może być, myślę. Wczepy, dużo wczepów. Czyli żeby wyglądał na takiego wczepionego. Złego typa. Dobra, nice. Good, nice, nice. I będę chciał właśnie w tej grze takim, żeby nasza postać była takim gnojkiem głupim. Chamskim typem. Dobra. Dobra, wyłączmy to. Chyba że czekaj. Kurde, nice. Dajmy mu długie takie, co nie? Muszą być jednak, no, szanujmy się. Tatuaż na ciele. Dobra, tak może być. Blizny. Czekaj, najpierw blizny. Czekaj, albo tak zróbmy. O. Nie widzę tak, ale dobra. Mam nadzieję, że YouTube mi tego teraz nie zdejmie. Damy mu gangsterskiego. No. Weź go, proszę go, obróć go. Proszę. YouTube mi to zdejmie.
Dobra, gangster taki, co nie. Dobra, już proszę. F. Myślę, że budowa ciała zdecydowanie będzie podstawą naszego typa. Refleks też, opanowanie. Można trochę. I mu dodam trochę zdolności technicznych, że się na ulicy wychował i mu się udało. No. Więc fajnie, fajnie. V. Kurde. No i fajnie, fajnie. Myślę, że postać ciekawą zrobiliśmy, choć w sumie chciałem tylko postać wykreować, a jednak myślę, że jeszcze przejdziemy trochę misji pierwszych. Że wam pokażę błędy tutaj. Niestety te błędy graficzne nie są winą mojego komputera, bo komputer mam bardzo dobry. Ale mam nadzieję, że po prostu błędów nie będzie, gdzie my jesteśmy.
Na znieczulenie.
O kurde, fuj. Oczywiście mamy inne tego rozpoczęcie gry niż u Nomada i mam nadzieję, że będzie kompletnie inaczej wszystko.
Skurwysyn.
Wszystko w porządku, bracie?
Jakiś skurwiel próbował mnie okraść.
Kto?
Czy ktokolwiek miejscowy próbował?
Słuchaj, Vi. Sprawa.
Mów.
Wiszę kasę Kirkowi. Jak do jutra nie oddam, to z nim nie ma żartów.
Pożyczyłeś kasę od Kirka? Przecież to pierdolo...
Brat wyszedł z paki, musiałem go godnie przyjąć. Wiem, Vi.
Nigdy... Powiedz chociaż, że u brata wszystko.
Radzi sobie. Pomożesz mi?
Ja tak czasem pomijam te dialogi, no bo to szybko jednak myślę, że czy też czytacie. No bo no jednak człowiek inteligentny szybko dosyć czyta.
Pogadam z Kirkiem. I wisisz mi zajebiście wielką przysługę.
<laughs> Nie no. Nie będę was disował nikogo.
To miły chłopak, tylko trochę niepoukładany.
Vi, ratujesz mi życie.
Jeszcze dzisiaj ogólnie grałem w Cyberpunk, więc w ogóle już ciekawie.
Ma swoje demony. One nie dają mu spokoju.
W ogóle tutaj właśnie widzę...
Ale przekażę mu, że jest wam przykro i że chcecie się pogodzić.
Czekaj. Kim? No Wells. Ty to nadal mamy z niej jakieś powiązania, kurde.
Ostatnio brakowało dwóch butelek cenzona.
Cześć, Kirk, sprawę.
Wi, Kopel.
Pepe prosił, żebym z tobą porozmawiał.
A co? Ma moje pieniądze i wstydzi się oddać samemu? Powiedz mu.
A ty co? Ile jest ci dłużny?
Bardzo dużo. Dokładna kwota to tajemnica zawodowa.
Nie wiedziałem, że lichwiarze mają jakąś etykę zawodową.
<laughs> Patrz, kurwa, niespodzianka.
Odpuść mu, co? Odda ci, tylko potrzebuje trochę czasu.
A co ja jestem? I jak pożyczał, to wiedział, że ma oddać. Mam mu odpuścić, bo jest pizdą, która nie dotrzymuje zawartych...
Nie. Masz mu odpuścić, bo ja cię o to proszę.
Znasz mnie, jestem człowiekiem interesu. Powiedz mi, co ja będę z tego miał?
Wiesz, Kirk, wpadasz do Heywood na gościnne występy, ale mieszkasz przecież w Pacyfice.
Co sugerujesz?
Sugeruję, żebyś się dobrze zastanowił, zanim wyciągniesz rękę po kogoś z miejscowych.
Może dogadamy się inaczej?
Co to?
Weź zobacz.
No i?
Fura z okładki. Na razie są tylko 4 takie w Night City. Jednego ma dyrektor regionalny Rayfielda.
O, ładna, ładna, ładna.
Drugiego burmistrz Ryan. Trzeciego firma wynajmująca samochody.
A czwartego?
A czwartego niedługo będzie miał mój klient. Po tym, jak go dla mnie zwiniesz.
Zrobię to, a ty i Pepe jesteście kwita, okej?
No jasne. Układ jest prosty. Kradniesz dla mnie Rayfielda, a Pepe ma czyste konto. Tobie też odpalę działkę. Taki jestem miły. Mój człowiek Rick pracuje na parkingu w klubie Embers, gdzie stałym klientem jest facet, który jeździ Rayfieldem. Przyjeżdża w każdy piątek. Jak się pojawisz, to wyłączy kamery, podniesie patyk i droga wolna. Wchodzisz, zabierasz furę, wyjeżdżasz. Proste, nie?
Nie.
Nie.
Jakbyś szukał
To nie jest wystawka, Wi. Słyszałem, że masz głowę na karku.
Komu to trzeba?
Korpowi z Arasaki. Garnitur...
Jakieś nazwisko?
A skąd ja mam wiedzieć, jak ma na nazwisko? Wiem, że to jakiś ważny skośny i wiem, gdzie go można spotkać.
No tak powiem wam.
Jak miałbym to zrobić?
Ciekawie, ciekawie.
Bo nie wydaje ci się, że wepchnę kawałek blachy pod listwa, potem zepnę na krótko i gotowe.
Ale trochę mi się to nie podoba.
Takie samochody mają zabezpieczenia. I to dobre.
To cacko działa jak klucz, którego używają serwisanci Rayfielda. Otwiera zamki i obchodzi system.
Klucz, który otwiera wszystkie Rayfieldy w
Magicy technologii w Kabuki nie takie rzeczy sprzedają. To co?
Lepiej, żeby...
Spokojnie, Vi. Jeszcze się na tym dorobisz. Zobaczysz. Jedź do Ember.
Ten, a to grubas Big Joe.
Rick będzie czekał na ciebie w garażu. Dogadacie się.
O.
Powodzenia. Będziemy w kontakcie.
Byłam dzisiaj w szpitalu. Javi ma połamane żebra.
Ale on nie dostanie walki o pas.
Na szczęście kula przeszła.
Jest najlepszy w swojej wadze.
No, położył Hernandeza, położył
Policyjna obława.
Ciężkie.
Smitha.
Limonki nie widzę.
Rano go porobi, zobaczycie.
On tam tylko stał.
I cytryn brakuje.
Stał, rozumiesz? Skurwysyny z NCPD strzelały do każdego.
Cybernetyczny Bóg pożera swoje dzieci.
Odezwij się do ludzi w Santo Domingo. Niech będą gotowi.
Tak, padre.
Kogo ja widzę? Vi, Kopelat. Nie wiedziałem, że jesteś w okolicy.
Znowu w domu. Sebastian,
Nikt już chyba nie mówi do mnie po imieniu.
co u ciebie,
To samo. W Heywood nie...
Wróciłem z Atlanty parę tygodni temu.
I widzę, że już
Kiedyś ci opowiem.
Chodź, opowiem. Markus, zbieramy się. To gdzie jedziemy?
Kurde, kojarzę te postacie ogólnie, ale nic nie będę mówił, kim oni byli czy coś.
Do Glen. Podrzuć mnie pod Embers.
Główne wejście?
Ale widzę, że w dwóch fabułach
Przejedź rampą na tyłach knajpy. Powiem ci, gdzie stanąć.
się mieszają ci bohaterowie.
Markus, słyszałeś. Jak się odnajdujesz po powrocie? Masz już coś nagranego?
Łapię się różnych rzeczy. To tu, to tam. Nic dużego. Ale radzę sobie. Dzięki za troskę.
Atlanta nie okazała się tym, czego się spodziewałeś, co?
Właściwie to nie miałem szczególnych oczekiwań. Może jedno, żeby było lepiej niż tu. Nie było.
Może wyjdzie ci to wszystko na dobre.
Kurwa!
A ci co to za jedni?
Zatrzymaj samochód.
Co się dzieje?
Interesy. Masz broń?
Sebastian Ibarra. Wygląda na to, że to mój szczęśliwy dzień.
Czego chcesz?
Załatwić nasze sprawy, raz a dobrze.
6 Street.
Mam dla ciebie propozycję, tatuśku. Posłuchaj uważnie. Wypierdalasz z Vista del Rey, ściągasz swoich chłopaków z ulicy. Ja oddaję ci Glen i nie ma kosy. Możesz spać spokojnie. Widzisz, jaki jestem miły?
Militech.
No, tatuśku.
Jeszcze kurwa jedno słowo.
To nie twoja sprawa. Nie znam cię.
Wiesz co, ja ciebie też nie, a to znaczy, że chuja tu znaczysz i chuja możesz. No, coś jeszcze?
Wydaje mi się, że skończyliśmy tę rozmowę.
Uważaj, padre. Oglądaj się za siebie. Ty też, gnojku.
Markus, jedziemy.
Ciekawie, ciekawie.
Cieszę się, że nie zapomniałeś, skąd pochodzisz i jak się zachować. Mam tu wystarczająco wielu gówniarzy, którzy tracą rezon, kiedy widzą lufę pistoletu.
Kto to był?
Nikt ważny. Za tydzień już go nie będzie, ale pojawi się następny.
Groził ci.
Tak. I zostanie z tego rozliczony.
No ciekawie, ciekawie. A swoją drogą ludzie, myślę, że też będę mógł Minecrafta nagrywać czy coś.
Podjedź tam. Aha. Zeskoczę stąd na dół.
Co byście chcieli czy coś, to wiecie.
Zanim wysiądziesz, proszę.
Możecie liczyć na jakieś odcinki. O!
Twój numer?
Przyda ci się. Może jeszcze razem popracujemy i przypomnisz sobie, jak to było parę lat temu.
No i fajnie.
Dzięki, padre. Czas na mnie.
Z Bogiem.
Z Bogiem.
Ja pierdolę. Wi, jak idzie?
Jestem na miejscu. Zaraz znajdę tego twojego człowieka.
Rick jest w porządku, zobaczysz. Ufam mu jak bratu.
Powiem tak, tutaj całkiem fajne te fury mają. O, ta to w ogóle złoto.
W czym mogę pomóc?
A ogólnie w podobnej jechałem, jak byłem nomadą, więc no bardzo fajna fura, jakby ktoś był ciekawy.
Kirk? Widzę ten samochód.
Działaj, chłopaku. Powodzenia.
Masz 20 minut. Rób swoje.
Ja robimy swoje, panowie. I panie.
Spróbujmy tego twojego cudu techniki.
Jesteś człowiekiem słabej wiary. I co? Jesteśmy bogaci. Odpalaj tę furę i zadzwoń z drogi. Powiem ci, dokąd jechać.
No, fajna fura. A Arasaka to Japończycy i oni są właśnie korporacją bardzo bogatą.
Wygląda na to, że pójdzie gładko.
No, fajna furka, fajna, fajna.
No jasne.
Wysiadaj. Wysiadaj. Wystarczy popisów. Wysiadaj. Już.
Ej!
Co jest?
Nie ruszać się!
O kurde.
Policja, jesteście aresztowani!
Zostań na miejscu!
Ręce na widoku i powoli!
Na ziemię, kurwa, na ziemię!
To niezła pisówka, powiem wam. Samochód nieźle został ukradziony. No i z tym panem będziemy chyba
Mój stary znajomy z dzielnicy, Jackie Welles. Niczego się nie nauczyłeś, nie?
mieli trochę wspólnego.
No proszę. Detektyw Stintz. Dawno się nie widzieliśmy.
Inspektor Stintz.
Ech, jeden pies.
O kurde. NSPD.
Ciebie też kojarzę.
Tak? A ja ciebie nie.
Wyjechałeś szukać szczęścia w Atlancie. Widzę, że się nie znalazło. Zawsze mówiłem, że to jest właśnie los gnojów z Heywood. Rodzą się tutaj, tutaj żyją i tutaj zdechną. Jak widać, nie pomyliłem.
Gówno o mnie wiesz.
Prawda boli, co? I kontroluj to.
Daj spokój, Stintz, co? Zawiniesz nas na... A i tak w najgorszym wypadku przybiją nam parę miesięcy. Ale prędzej...
Oni próbowali mnie okraść?
Kurwa, przyszedł.
Zwykłe śmiecie z ulicy?
Złapaliśmy ich, panie Fujioka. Właśnie ich zwijamy.
Szkoda mojego zachodu.
O ja pierdzielę, jakie golemy.
Nie mam czasu na składanie durnych zeznań i zabawę w dochodzenie.
Co? Sugeruje pan, że mamy ich puścić?
Sugeruję wyrzucić te ścierwa. Do oceanu, w kajdankach i z połamanymi nogami.
No, policja skorumpowana, fajna, fajna taka.
Słyszeliście?
Mierda.
No zarąbiście to zostało rozegrane. Kirk, jak widać, też spoko człowiek. Wcale nie czuję, że nas wrobił. Znaczy mnie, no. Wellsa to raczej nie wrobił.
Skurwysyn.
Szczerze mówiąc, to myślałem, że się z tego nie wywiniemy.
Ja też. Jak widać, Stintz jest jaki jest, ale honor jeszcze ma.
Myślisz,
Ta. I to, że jesteśmy...
gdyby nie ja, może udałoby ci się zwinąć tę furę.
Daj spokój, ta robota nie miała prawa się udać. Elektroniczne gówno spod lady w kabuki nie obchodzi alarmu takiego wozu. Raczej ściąga ci na kark policję. Powinienem to wiedzieć.
To może teraz po Bożemu. Jackie Wells.
Vi.
Czekaj, kojarzę cię.
Wells.
Ty? Dziwne, że wcześniej.
Właśnie w Kojocie dostałem zlecenie na kradzież tej...
Pracujesz ty...
Pepe wisi mu kasy i nie ma jak oddać. Obiecałem, że się za nim stawię.
Dać się poniewierać takiej piździe?
Wiesz, co o nim mówią? Podobno jest obstawiony przez kartele.
Kartele? Znam ludzi z karteli. Kirk się musi nauczyć, że nie wyciąga się... Wstawaj!
Obiad?
Moja ma... Mam do...
Co do czego?
Dona. Ruszaj się. Umieram z głodu.
Masz rację. Chodźmy.
Ale ogólnie to może być tak dłuższy odcinek taki, bo to jest na pierwszy odcinek w sumie. Więc no ale zobaczymy. No, mam nadzieję, że będę mógł się, że będę się wyrabiał na tak max 35 minut, co nie?
Dzień dobry, Night City. Przy mikrofonie Stanley. Przed nami kolejny dzień w mieście snów.
No i tak zostaliśmy kumplami.
Kocham Night City, jak kocha się matkę, która oddała cię do bidula. A teraz zaczepia cię na ulicy i pyta, czy masz może papierosa? Każdego dnia przyjeżdża tutaj 100 nowych frajerów. Do końca roku przeżyje połowa. Jeżeli to będzie dobry rok. Po co frajerzy przyjeżdżają do Night City? Chcą zostać ulicznymi samurajami, być jak Morgan Blackhand czy Weyland Boa Boa. Duże ryzyko i duże zdobycze, dziecino. Tak mówią w Afterlife. W pierwszej lidze jesteś krótko, bo jak szybko żyjesz, to szybko się spalasz. Najczęściej jednak po prostu dostajesz kulę w łeb.
Wiecie, gdzie jest najwięcej legend? Na cmentarzach. Nie liczy się, skąd przychodzisz. Liczy się, w jaki sposób idziesz. Night City. Miasto snów.
Witamy w Night City. No, Cyberpunk, świetna gierka. Oj, świetna, świetna.
Dziewczyna powinna być w tym budynku. A razem z nią banda skurwysynów, która ją porwała.
No, znam tę misję.
Dlatego uszy i oczy otwarte. A właśnie, mam coś dla ciebie. To drzazga treningowa Militechu, gdybyś potrzebował przebieżki na sucho.
Myślę, że no, jakby ktoś z was chciał, nie wiem, kupić tą gierkę, co nie?
Chcesz sobie postrzelać w wirtualu?
I po prostu chciałby właśnie sobie ćwiczyć, no to raczej by nie patrzył się na takie coś, że ja
Nie mamy teraz na to czasu. Może później.
Jasne.
umiem to nagrać, no to wiecie.
Spoko.
No to do roboty.
No, ja ogólnie myślę, że na tym etapie możemy zakończyć pierwszy odcinek.
Vamos, do windy.
No. Ach, to jest typowy bug tej gry niestety. No. Myślę, że na tym etapie można skończyć odcinek i cóż, drugi od razu <clears throat> będę nagrywał, więc myślę, że git będzie. Mam nadzieję, że się wam Cyberpunk podoba. No bo jest to bardzo fajna właśnie gra. Mam nadzieję, że będziecie chcieli to oglądać. Ja się z wami żegnam, z tej strony był Nurionblod. Czekajcie na kolejne odcinki. Cześć! No, to nie ten przycisk.